Jest niedziela, dwunastego lipca, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, czas na losowania. A wcześniej kilka słów o zdrapkach. W ubiegły piątek gracz w miejscowości Komarówka Podlaska w zdrapce Złoty Los wydrapał pięćset tysięcy złotych. W tej zdrapce wciąż czeka na Państwa jeszcze jedna taka wygrana, a aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad osiemnaście milionów sto tysięcy złotych. Dodam, że od początku roku dzięki zdrapkom wypłaciliśmy wygrane na łączną kwotę ponad czterystu trzydziestu milionów. Gratuluję wszystkim zwycięzcom. Już we wtorek w losowaniu Lotto ktoś może zostać lotto milionerem i wygrać miliony. W najbliższym losowaniu szóstka może być warta nawet trzy miliony złotych. Do zakładu Lotto warto dopłacić złotówkę i zagrać o milion złotych w Lotto Plus. A zagrać można za pośrednictwem strony lotto kropka p l. Przez internet można też zagrać w Multi Multi. Od jutra aż do najbliższej środy wszystkie wygrane w tej grze przy typowaniu sześciu liczb będą o sto procent większe w tej samej cenie zakładu. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. sześć, siedemdziesiąt sześć, czterdzieści jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, jeden, jedenaście, dwanaście, siedem, czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, sześćdziesiąt pięć, piętnaście, trzydzieści, siedemdziesiąt, czterdzieści, trzy, pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt dwa i liczba trzydzieści dwa, ta liczba jest plusem. W każdym losowaniu Mini Lotto padają tysiące wygranych o wartości od kilkudziesięciu złotych do kilkuset tysięcy złotych. Wczoraj padły trzy piątki, każda warta ponad sto czternaście tysięcy złotych. Pora na Państwa wygraną.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. trzydzieści sześć, trzydzieści trzy, sześć, trzy, trzydzieści dwa. Na kuponach wybranych gier Lotto znajduje się siedmiocyfrowy numer super szansy. Wystarczy go aktywować, żeby zagrać o dwa miliony złotych. Oto drugi dziś wylosowany numer. cztery, jeden, pięć, sześć, osiem, cztery, pięć. Gratuluję wygranych. Online można też zagrać o dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w Kaskadzie. Żeby zdobyć tę wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb na swoim losie. Powodzenia! W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. osiem, dziewięć, jeden, cztery, pięć, dwadzieścia, sześć, dwanaście, dwadzieścia jeden, trzy, osiemnaście, dziewiętnaście. Wprawdzie losowanie Eurojackpot odbędzie się dopiero w piątek, ale już dziś zachęcam Państwa do gry o gigantyczne pieniądze, nawet sto pięćdziesiąt milionów złotych. Zasady gry są naprawdę proste. Wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie z dziesięciu. W Eurojackpot również można grać online. Przez internet zagrają Państwo o pensję w Ekstra Pensji. Największa przy grze za dziesięciokrotną stawkę może być warta pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. I zaczynamy losowanie.
czternaście, cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba dwa. Do zakładu Ekstra Pensji warto dopłacić złotówkę i zagrać o sto tysięcy złotych w Ekstra Premii. O tym, że warto wydać te pieniądze w tym miesiącu, przekonało się już dwóch graczy. Rozpocznijmy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. dwadzieścia cztery, czternaście, osiem, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba jeden. Wyniki losowań będą dostępne na lotto kropka p l. Zachęcam Państwa do grania online, bo dziesięć procent z internetowej sprzedaży produktów Lotto trafia na wsparcie walki z koronawirusem. Na ten cel przekazaliśmy już ponad dwanaście milionów sto tysięcy złotych. Dziękujemy. Na koniec przypominam, że wystartowała loteriada. Do wygrania jest ponad tysiąc atrakcyjnych nagród. Szczegóły na stronie loteriada kropka p l. A ja mówię już dobranoc, a jutrzejsze studio Lotto o godzinie czternastej poprowadzi Mateusz Kaczmarek. Spokojnego wieczoru.
Graj w swoje ulubione gry online bez wychodzenia z domu na lotto kropka p l. Kliknij zarejestruj się i wypełnij pola formularzy. Następnie aktywuj swoje konto i zasil je jedną z wybranych metod płatności. Wygrywaj tak jak lubisz na stronie lotto kropka p l lub w aplikacji mobilnej.